Znasz to uczucie, kiedy zawsze wydaje się, że jesteś za innymi, jakby brakowało czegoś, żeby osiągnąć to, czego naprawdę chcesz. Może już czułeś, że bez względu na to, jak bardzo się starasz, inni zawsze mają lepsze okazje, a ty zostajesz na zewnątrz, obserwując. To może być bolesne, prawda? Ale oto prawda. Istnieje niewidzialna linia, która oddziela tych, którzy tylko patrzą, od tych, którzy naprawdę działają. A tę linię, mój przyjacielu, zaraz przekroczysz. W dzisiejszym wideo pokażę Ci sześć trików manipulacji, które mogą całkowicie zmienić Twoje życie. Te triki są potężne, ale także niebezpieczne, jeśli nie są używane mądrze. Mają moc zmiany sposobu, w jaki się prezentujesz i jak ludzie cię postrzegają. Ale uważaj, jeśli nie wiesz, jak z nich korzystać, możesz zranić kogoś, a nawet siebie. Wiem, że przeszedłeś przez trudne chwile, kiedy czułeś się bezsilny, ale teraz nadszedł czas, aby odwrócić sytuację. Na końcu tego wideo będziesz miał w rękach narzędzia, aby zostawić ten ból za sobą i wreszcie przejąć kontrolę nad swoim życiem. Gotowy na tę transformację? Czy kiedykolwiek spotkałeś kogoś, kto w ciągu kilku minut sprawił, że poczułeś się całkowicie swobodnie, jakbyście byli na tej samej fali? Tego rodzaju natychmiastowe połączenie nie zdarza się przypadkiem. Istnieje potężna technika, którą ludzie stosują, aby stworzyć to poczucie bliskości i zaufania, a ta technika nazywa się lustro rzeczywistości. Lustro rzeczywistości działa w ten sposób. Subtelnie odzwierciedlając zachowanie, słowa, a nawet emocje osoby, z którą rozmawiasz, tworzysz między wami niewidzialne lustro. To lustro sprawia, że ta osoba czuje, że jesteście podobni, że nadajecie na tych samych falach, co generuje poziom komfortu i zaufania, któremu trudno się oprzeć. Aby zacząć stosować tę technikę, pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić, jest uważna obserwacja osoby, z którą rozmawiasz. Zwróć uwagę na to, jak gestykuluje, na ton jej głosu, a nawet na konkretne słowa, które wybiera. To są cenne wskazówki, które pomogą ci stworzyć to połączenie. Po obserwacji następuje etap refleksji werbalnej. Oznacza to, że będziesz używał zwrotów, które odzwierciedlają to, co osoba właśnie powiedziała, pokazując, że słuchasz i rozumiesz, co mówi. Na przykład, jeśli osoba mówi, że jest czymś zaniepokojona w pracy, możesz odpowiedzieć: rozumiem, więc czujesz presję z powodu tej sytuacji, prawda? To pokazuje, że nie tylko słuchasz, ale naprawdę rozumiesz. Dodatkowo istnieje refleksja niewerbalna. To część, w której subtelnie odzwierciedlasz język ciała osoby. Jeśli ona pochyla się do przodu podczas rozmowy, ty robisz to samo.
Jeśli ona krzyżuje ręce, ty poczekaj kilka sekund i zrób to samo. Tego rodzaju odzwierciedlenie tworzy synchronizację, która sprawia, że druga osoba czuje się bardziej związana z tobą, nawet nie zdając sobie sprawy, co się dzieje. Inną ważną techniką jest potwierdzanie uczuć osoby. Kiedy ktoś dzieli się swoimi emocjami, ważne jest, aby pokazać, że je cenisz i rozumiesz. Zwroty takie jak to ma całkowity sens lub ja też bym się tak czuł w takiej sytuacji pomagają wzmocnić to emocjonalne połączenie, sprawiając, że osoba czuje, że naprawdę ci zależy. Ten trik może wydawać się prosty, ale jego wpływ jest ogromny. Kiedy potrafisz naturalnie i autentycznie odzwierciedlić rzeczywistość kogoś, bariery znikają, a zaufanie zostaje nawiązane w sposób niemal automatyczny. Ale pamiętaj, autentyczność to klucz. To nie jest trik do stosowania w sposób manipulacyjny czy do oszukiwania ludzi, ale do budowania silniejszych i bardziej autentycznych relacji. Wyobraź sobie, jak potężne byłoby, gdybyś mógł sprawić, że ktoś uwierzy, że jakiś pomysł był jego, nawet jeśli to ty go zasugerowałeś. To jest sekret sztuki insynuacji. Chodzi o subtelną, ale niesamowicie skuteczną technikę, w której zasiewasz pomysł w umyśle innej osoby bez bezpośredniego stwierdzenia, pozwalając jej uwierzyć, że sama doszła do tego wniosku. Działa to tak. Zamiast mówić bezpośrednio, co chcesz, aby osoba zrobiła, sugerujesz to delikatnie. Na przykład, jeśli chcesz, aby przyjaciel przyjął nowy nawyk, taki jak ćwiczenia, zamiast mówić powinieneś ćwiczyć, możesz powiedzieć słyszałem, że wiele osób czuje się bardziej energicznie po rozpoczęciu ćwiczeń. Czy myślałeś o tym, jak dobrze byłoby mieć więcej energii? Dzięki temu podejściu osoba zaczyna rozważać ten pomysł, nie czując, że jest pod presją. To zjawisko opiera się na efekcie posiadania, gdzie ludzie bardziej angażują się w pomysły, które uważają za swoje. Aby zastosować tę technikę, zacznij od subtelnych sugestii, takich jak czy zastanawiałeś się nad możliwością? Lub słyszałem, że niektórzy odnieśli sukces dzięki temu. Daj czas, aby pomysł zakiełkował w umyśle osoby. Kiedy zacznie ona internalizować sugestie, możesz potwierdzić i pogłębić rozmowę, chwaląc ten pomysł i zachęcając do jego zgłębiania. Na przykład podczas rozmowy o zdrowym odżywianiu, zamiast mówić powinieneś przestać jeść to czy tamto, możesz powiedzieć coś w rodzaju czy myślałeś o tym, jak inna dieta mogłaby zwiększyć twoją energię? Wydaje się, że daje świetne rezultaty wielu osobom. Pozwól, aby osoba sama dokonała połączenia i zainteresowała się pomysłem, wierząc, że to ona sama doszła do tego wniosku. Insynuacja, stosowana odpowiedzialnie, może być potężnym narzędziem do pozytywnego wpływania na innych, pomagając im osiągnąć swoje cele, jednocześnie wzmacniając wasze relacje.
A ty? Opanowałeś sztukę insynuacji? Napisz w komentarzach, jeśli masz trudności z opanowaniem tej sztuki lub jeśli znasz historię przyjaciela lub znajomego, który przechodzi przez podobną sytuację, pomogę ci w komentarzach. Czy kiedykolwiek czułeś się zaintrygowany kimś, kto nie od razu ujawnia wszystkiego o sobie? Taka osoba wydaje się zawsze mieć coś więcej, coś, czego nie wiesz. I to sprawia, że chcesz ją lepiej poznać. To jest siła tajemnicy, techniki, która może przyciągnąć uwagę i utrzymać zainteresowanie ludzi wokół ciebie. Tajemnica działa, ponieważ ludzki mózg jest zaprogramowany, aby szukać odpowiedzi i wypełniać luki informacyjne. Kiedy tworzysz aurę tajemnicy, ludzie czują się zobowiązani do próby zrozumienia cię, co generuje ciekawość i utrzymuje ich skupienie na tobie przez dłuższy czas. Aby zastosować tę technikę, zacznij od kontrolowania informacji, które udostępniasz. Kiedy ktoś pyta o coś ważnego, co robisz, zamiast ujawniać wszystkie szczegóły, udzielaj ogólnikowych odpowiedzi, takich jak pracuję nad kilkoma interesującymi projektami, ale jeszcze nie mogę o tym mówić. To tworzy aurę intrygi, która sprawia, że osoba jest ciekawa, by dowiedzieć się więcej. Innym sposobem na tworzenie tajemnicy jest opowiadanie niekompletnych historii. Na przykład możesz powiedzieć: kiedyś przeszedłem przez sytuację, która zmieniła moje życie, ale to długa historia. Możemy porozmawiać o tym innym razem. To sprawia, że ludzie chcą poznać resztę historii, utrzymując ich zainteresowanie tobą. Ale pamiętaj, bycie tajemniczym nie oznacza bycia zamkniętym czy chłodnym. Ważne jest utrzymanie równowagi. Pokaż zainteresowanie innymi ludźmi, zadawaj pytania, ale zachowaj pewne aspekty swojego życia w tajemnicy, aż poczujesz, że to odpowiedni moment, aby je ujawnić. To sprawia, że ludzie będą bardziej zaangażowani i zainteresowani tobą. Kontrolowanie tego, ile ujawniasz i jak się prezentujesz, może znacznie zwiększyć fascynację, jaką inni czują wobec ciebie, utrzymując ich zawsze zainteresowanych i ciekawych. Wszyscy mamy swoje słabości. Może to być próżność, ego, niepewność czy nawet głębokie pragnienia. Umiejętność rozpoznania tych wrażliwości u osób wokół ciebie może dać ci znaczną przewagę w interakcjach, szczególnie jeśli wiesz, jak je strategicznie wykorzystać. Pomyśl o tym jak o grze, w której znajomość słabego punktu przeciwnika może pomóc ci wygrać. Jednak tutaj celem nie jest pokonanie drugiej osoby, lecz wpływanie na jej decyzję w sposób, który przyniesie korzyści wam obojgu.
Na przykład, jeśli wiesz, że ktoś bardzo dba o swój wizerunek, subtelne pochwały dotyczące jego wyglądu mogą sprawić, że poczuje się doceniony i w zamian bardziej skłonny poprzeć twoje pomysły lub pomóc ci w czymś, czego potrzebujesz. Rozpoznanie tych słabości wymaga uważnego słuchania i obserwacji. Podczas rozmów zwracaj uwagę na to, co sprawia, że oczy danej osoby błyszczą, lub przeciwnie, na to, co ją niepokoi. Te reakcje dają ci wskazówki, co naprawdę jest dla niej ważne. Gdy już zidentyfikujesz te wrażliwości, następnym krokiem jest zaoferowanie rozwiązania lub wsparcia, które bezpośrednio odpowiada na tę potrzebę. Jeśli ktoś czuje się niepewny w jakiejś kwestii, możesz zaprezentować się jako osoba, która może pomóc przezwyciężyć tę niepewność, tworząc zdrową, emocjonalną zależność. Ale oto kluczowy punkt. Stosowanie tej techniki wymaga dużej odpowiedzialności. Manipulowanie słabościami innych w negatywny sposób może wyrządzić poważne szkody i ostatecznie zniszczyć zaufanie, jakie te osoby mają do ciebie. Dlatego ważne jest, abyś używał tej wiedzy do pomocy i wsparcia, a nie do kontrolowania lub manipulowania w sposób szkodliwy. Gdy technika ta jest stosowana etycznie, może wzmocnić twoje relacje i sprawić, że staniesz się osobą, której ludzie ufają i do której zwracają się po pomoc. Dobrze, przechodzimy do piątego triku, ale zanim to zrobimy, zauważyłem, że jeszcze nie polubiłeś tego wideo. A to bardzo ważne, aby YouTube nadal promował moje treści, dzięki czemu będę mógł Ci dalej pomagać. Więc zostaw już teraz lajka, to nic nie kosztuje. Dzięki. Kontynuujemy. Emocje to potężna siła, która może zarówno wzmocnić, jak i osłabić cię w sytuacjach konfliktu lub presji. Umiejętność kontrolowania własnych emocji i wpływania na emocje innych to kluczowa zdolność dla każdego, kto chce mieć większą kontrolę w każdej sytuacji. Wyobraź sobie siebie w gorącej dyskusji. Podczas gdy druga osoba może tracić kontrolę, podnosząc głos i dając się ponieść złości, ty zachowujesz spokój. Mówienie powoli i stanowczo, bez podnoszenia głosu, przekazuje obraz pełnej kontroli. To nie tylko rozbraja drugą osobę, ale także stawia cię w uprzywilejowanej pozycji, ponieważ to ty kierujesz rozmową, podczas gdy druga osoba reaguje emocjonalnie. Prosta i skuteczna technika, która pomaga utrzymać kontrolę, to kontrolowane oddychanie. W momentach stresu zatrzymaj się na chwilę i weź głęboki oddech. Wdychaj powietrze przez nos, przytrzymaj je przez kilka sekund, a następnie powoli wypuść przez usta. To pomaga uspokoić system nerwowy, oczyścić umysł i zachować koncentrację. Dodatkowo ważne jest, aby zwracać uwagę na emocje innych. Kiedy zauważysz, że ktoś jest emocjonalnie wzburzony, zamiast konfrontować się lub reagować, potwierdź jego uczucia z empatią. Powiedz coś w stylu: Rozumiem, jak się czujesz, a następnie delikatnie przekieruj rozmowę w bardziej konstruktywnym kierunku. Tego rodzaju reakcja nie tylko uspokaja sytuację, ale także pokazuje, że masz kontrolę i nie dajesz się łatwo wytrącić z równowagi. Kontrolując swoje emocje, zmniejszasz również aktywność ciała migdałowatego, części mózgu odpowiedzialnej za przetwarzanie emocji, zarówno u siebie, jak i u drugiej osoby. To tworzy środowisko, w którym logika i rozsądek mogą przeważać nad impulsywnymi reakcjami, co jest kluczowe w sytuacjach o wysokim poziomie stresu. Zachowanie spokoju w sytuacjach konfliktowych lub pod presją to nie tylko kwestia wyglądania na silnego. Chodzi o bycie naprawdę silnym, do tego stopnia, aby nikt nie mógł manipulować twoimi emocjami, ani zepchnąć cię z równowagi. Ta umiejętność stawia cię w pozycji dowodzenia i pomaga poruszać się w najtrudniejszych sytuacjach z pewnością siebie i jasnością umysłu. Świat społeczny jest jak złożona sieć relacji, gdzie każda nić reprezentuje połączenie, sojusz lub rywalizację. Zrozumienie tej sieci i umiejętność manipulowania relacjami społecznymi wokół ciebie może być potężnym narzędziem do osiągnięcia twoich celów. Jednak jest to technika, która wymaga niezwykłej ostrożności i rozwagi. Kiedy mówimy o intrygach, nie mamy na myśli czegoś koniecznie złego, ale raczej strategiczne wykorzystanie informacji, które posiadasz na temat relacji między ludźmi. Na przykład wiedza o tym, że dwie osoby mają odmienne opinie lub historię nieporozumień, może być przydatna do odwrócenia ich uwagi, podczas gdy ty będziesz realizować swoje własne plany. Wyobraź sobie, że jesteś w konkurencyjnym środowisku, na przykład w pracy, gdzie różne grupy lub jednostki mają sprzeczne interesy. Jeśli potrafisz zidentyfikować te napięcia, możesz subtelnie podsycać drobne spory lub budować sojusze, które osłabią twoich przeciwników i wzmocnią twoją pozycję. To jak gra w szachy, gdzie każdy ruch musi być starannie przemyślany, z uwzględnieniem możliwych reakcji i konsekwencji. Praktycznym przykładem może być zasianie ziarna wątpliwości lub niezgody między dwiema osobami, które już mają napięte relacje. Mała sugestia lub komentarz może wystarczyć, aby wywołać większy konflikt, podczas gdy ty pozostajesz na uboczu, obserwując i realizując swoje własne interesy. Jednak ta technika wiąże się z dużym ryzykiem. Manipulowanie relacjami społecznymi i emocjami ludzi może obrócić się przeciwko tobie, jeśli nie zostanie wykonane precyzyjnie, a przede wszystkim, jeśli zostanie odkryte. Zaufanie jest czymś trudnym do zbudowania i łatwym do zniszczenia, a raz złamane może być niemożliwe do odzyskania.
Dlatego stosując tę technikę, kluczowe jest działanie z dużą dyskrecją i zawsze rozważanie możliwych wyników. Manipulowanie relacjami społecznymi powinno być przeprowadzane inteligentnie i ostrożnie, z wyraźnym ukierunkowaniem na swoje cele, ale bez powodowania nieodwracalnych szkód w relacjach. Jeśli technika ta jest stosowana właściwie, może dać ci subtelną kontrolę nad otoczeniem, pozwalając odwrócić uwagę i zasoby innych, podczas gdy ty dążysz do swoich celów. Pamiętaj jednak, z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność. Używaj tej umiejętności z rozwagą. Jeśli dotarłeś do tego momentu, napisz w komentarzach: stanę się potężnym mężczyzną, żebym wiedział, że wideo jest dobre i że zmienia twoje życie. Kontynuujemy. Teraz, gdy poznałeś te sześć trików manipulacji, ważne jest, aby pamiętać, że mimo ich potęgi należy je stosować z dużą odpowiedzialnością. Każda technika, którą tutaj poznałeś, może pomóc ci wpływać na ludzi i sytuacje wokół ciebie, ale zawsze w celu wzmocnienia twoich relacji i osiągania celów w sposób etyczny. Pamiętaj, że te techniki są jak cenne narzędzia. Jeśli są stosowane prawidłowo, mogą dać ci przewagę, czy to w życiu osobistym, w pracy, czy w jakimkolwiek innym kontekście społecznym. Jednak prawdziwa siła tkwi w umiejętności ich odpowiedniego wykorzystania, bez zapominania o wartościach i integralności. Z tą wiedzą w rękach jesteś teraz lepiej przygotowany, aby nie tylko wpływać, ale także chronić się przed tymi, którzy mogą próbować manipulować tobą. Wybór, jak używać tych narzędzi, leży w twoich rękach, a z mądrością mogą one otworzyć nowe drzwi i doprowadzić cię do nowych poziomów sukcesu. A jeśli, tak jak ja, uwielbiasz uczyć się więcej o filozofii stoickiej i rozwoju osobistym mężczyzn, nie wychodź z tego filmu, zanim nie podzielisz się nim z przyjacielem, który potrzebuje, aby jego życie zostało przekształcone przez ten materiał. Widzisz te sugestie wideo na swoim ekranie? Pierwsze wybrałem specjalnie dla ciebie, a drugie to sugestia samego YouTube'a. Do zobaczenia tam i do następnego filmu.